Cześć, witajcie. Dzisiaj dwudziestego drugiego listopada, trochę na temat nudy porozmawiamy. Więc mamy wtorek. Yy, kochani, dzisiaj też szybciutko z książki dwadzieścia cztery godziny. Yy, myśl przewodnia A A. Opuściło mnie uczucie nudy i znużenia życiem. W A A uczymy się żyć tak, by nie potrzebować alkoholu, a jednocześnie się nie nudzić. Kiedyś yy, podstawowym lekarstwem na nudne chwile i nieznośne towarzystwo nudziarzy, czyli w naszym przekonaniu tych niepijących, było dla nas upicie się. No to było panaceum na wszystko, nie? Uwalić się po prostu jak wieprz i koniec. Ale kiedy zaczynasz naprawdę interesować się programem i z entuzjazmem przystępujesz do jego działania, we wspólnocie nie masz czasu na to, żeby się nudzić. Otwiera się przed tobą nowe, fascynujące życie. Wielka przygoda trzeźwienia, pełna ciekawych wrażeń i ludzi. Czy wyzbyłem się strachu przed nudą? Kochani, generalnie chyba w, w psychologii nie ma czegoś takiego jak nuda, takiego jakby stanu, nie? Ale wszyscy wiemy, o co chodzi, kiedy mówimy, że ktoś się nudzi. To jest jakiby brak zainteresowania chwilą obecną, no tak bym to może ujął. Generalnie jest tak, i to wiele osób, która przestaje pić, mówi, że na początku może się nudzi, mają dużo czasu, a potem tego czasu mają mało. I teraz tutaj w różne rzeczy można wpaść, bo to, że mamy tendencję do innych uzależnień, również do latania od meetingu do meetingu, to jest inny temat, tak? Ale generalnie dość szybko znajdujemy sobie pełno zajęć, a jeżeli nie, to warto sobie tych zajęć szukać. Zwłaszcza na początku, w tym sensie, żeby nie siedzieć samemu z własnymi myślami, bo nasze własne myśli, zwłaszcza na początku abstynencji, w żadne dobre miejsce nas nie zaprowadzą. Natomiast też nie ma co się bać, nie ma się czego obawiać przed takim uczuciem, że nie zawsze będzie, że zawsze się musi coś dziać, wiesz, bo nie zawsze się musi coś dziać. A yy, nie zawsze musi się dziać tak dużo, bo wiecie co, to jest troszeczkę, kiedy się chlało, to miało się takie podejście, że bardzo dużo i dużo takich ekstremalnych rzeczy się dzieje, wiecie, ta sinusoida, ona, ona po prostu tak waliła, nie? I jak zaczynasz trzeźwieć, to te stany emocjonalne, czyli mega euforia, kompletna beznadzieja, one zaczynają, ta sinusoida, ona zaczyna się prostować. I to może być mało atrakcyjne dla osób, które przestają pić. To takie jakbyś na przykład przez kilka lat jadł bardzo, bardzo ostre potrawy z mięchem i wiesz, takie smażone i nagle byś się przerzucił na, wiesz, mało przyprawione wegetariańskie żarcie, nie? No, brr, wiesz, na samą myśl napina. I to może być podobnie. Natomiast to, że jakby twoje życie zaczyna się normować, to jest akurat dobra oznaka, że to tak nie napierdziela. Druga sprawa, nie ma się co tego stanu bać, do wszystkiego Też się przyzwyczajamy w pewnym czasie, tak? I to jest fajne, że troszeczkę tu nawiązuję do tego wyjścia ze strefy komfortu, tego filmu, który był w niedzielę, czyli jak, jak przestać pić i dla kogo przestać pić. Tam mówiłem na ten temat właśnie, że jak przestajesz pić wyłącznie dla siebie i w momencie, kiedy starasz się naprawdę z serduchem robić program w terapii czy program w A A, to nagle się okazuje, że to trzeźwe życie jest bardzo ciekawe, bardzo fajne. A nie jest tak, że po prostu poza tym, że wyszłeś ze strefy komfortu i czujesz się niekomfortowo, to się nic nie zmieniło. Jeżeli tak się czujesz, to znaczy, że warto nad tym entuzjazmem popracować i znowu wrócić do pytania, ej, dlaczego ja w ogóle chciałem przestać pić? Eee, tyle. Dobrego dzionka życzę. Pozdrawiam cieplutko i widzimy się jutro rano. Cześć.